Cześć kochani, dzisiaj znalazłam totalnego hita. Słuchajcie, najtańszy kalendarz adwentowy, jaki otwierałam. Jest on z Action i uwaga, kosztował tylko dwadzieścia złotych, więc no po prostu musicie zobaczyć, co jest w środku, bo takie ceny na kalendarze adwentowe się nie zdarzają. Przypominam, że Action ma swoją stronę internetową, ale to nie jest sklep internetowy, więc po prostu tam jest pokazane, jakie mają produkty, więc ten kalendarz można znaleźć w sklepach stacjonarnych, więc tam polecam Wam szukać. W ogóle dajcie mi znać, czy macie Action w swoim mieście. No i wrzucam Wam, słuchajcie, link do sweterka takiego jesieniarskiego z lisem, który mam na sobie. No i co? Przechodzimy do otwierania. Ja nie mogę się doczekać, myślę, że Wy również. Jeśli chodzi o ten kalendarzyk, mamy tutaj dwanaście okienek, więc wychodzi średnio za jedną sztukę złoty sześćdziesiąt sześć. No naprawdę niesamowite, że takie kalendarze się zdarzają. E, także słuchajcie, słyszałam, że w Rossmannie pojawią się kalendarze adwentowe, więc na pewno zerknę, zerknę i zobaczę, bo oglądam jakąś gazetkę. Dobra, jedziemy. Numerek pierwszy. Jest to pierwsza kula do kąpieli i zobaczcie, jak na taką cenę złoty sześćdziesiąt sześć to naprawdę bardzo duża. Jeżeli chcecie obejrzeć kalendarz z takimi pro, mega, hiper kulami, to zobaczcie, na moim kanale jest z Lusha, które ja kocham, uwielbiam, no ale tutaj ta cena, no to mówi sama za siebie i wiecie co? Zapach naprawdę bardzo intensywny, bardzo, bardzo orzeźwiający i czuję tutaj również miętę, ale też i słodycz. No i każda kula, e, mi się wydaje, że będzie tutaj tak samo jak ta, zapakowana w folijkę, więc to jest spoko, ponieważ chyba rok temu otwierałam kalendarz adwentowy z kulami z Action, no i niestety gdzieś tam one się mocno sypały, więc zobaczymy, jak będzie w numerze drugim. I tutaj jest biała kula, ale słuchajcie, nie będą tutaj same kule, tak jak widzicie, bo sobie gdzieś tam poczytałam. Zrobiłam taki mały spoiler, na opakowaniu jest z boku, potem wam pokażę, więc będziecie mogli zobaczyć też inne rzeczy, inne kształty. Wiecie, jak ta biała pachnie? Czy kojarzycie takie cukierki w opakowaniu w kształcie serduszka, takie pudrowe, identycznie jak te cukieraski? No naprawdę aż by się zjadło. Gdzie jest trójeczka? Dobra, widzę cię. I zobaczymy. Wiecie co, no ja tak uważam, że te kalendarze adwentowe, jedyne co bym się mogła przyczepić, wiadomo, ale do takiej ceny to nie ma co się czepiać, to fajnie byłoby, gdyby oni też miksowali, czyli różne rzeczy, żeby się trafiały, ale nie, wiecie, po kolei dany rodzaj. Więc mamy tutaj kolejną kulę w kolorze zielonym, czyli czy to będzie taki jabłuszkowy zapach, zaraz się dowiemy. Wiecie co? Jest bardzo podobny do tego pierwszego, więc bym powiedziała, że ta zielona i pomarańczowa e, są właśnie w tym samym stylu. I teraz czwóreczka. Co tutaj się ukryje? Elysium Spa. Tak się nazywa w ogóle ten kalendarz adwentowy, jeżeli ktoś by gdzieś szukał.
Okej, różowe. Bo oni tutaj napisali, że są e, różne sztuki. Tutaj widzicie z boku. Trzy Calming Night, czyli wydaje mi się, że to będzie ta, może taka lawendowa. Zaraz sprawdzimy ten zapach. W ogóle fajnie, bo one niby są takie fioletowe, niby w jednym kolorze, ale są takie prześwity innych odcieni. Nie wiem, czy to widać na tej kamerze. Chyba tak. O tak, jeżeli miałabym powiedzieć jakiś relaksujący zapach i jak on pachnie, to właśnie jak ta kula. Ale słuchajcie, jeżeli y, lubicie kalendarze adwentowe pachnące ze świecami, to zapraszam Was, bo otwierałam już na moim kanale i z Yankee Candle i z Voluspa, które w ogóle tak mnie zachwyciły. To był moim zdaniem kalendarz życia, więc musicie zobaczyć na moim kanale. Tam też opisuję, podaję linie zapachowe z perfumami, to też był taki luksusowy. W Douglasie było dużo perfum, bo wiem, że też lubicie zapachy i zapaszki. Tutaj bym zaliczyła kulę właśnie też do tej kolekcji Calming Night, bo tutaj mamy też Warming Spice. Nie wiem, jak to może pachnieć, ale wydaje mi się, że to jest również taki relaksujący zapaszek. I co? I szóstka? I co? I tak szybko? Kalendarz adwentowy już w połowie otworzony. No nie mogę, no nie wytrzymam. <laughs> Mamy, słuchajcie, tutaj kulę w kolorze mm, takim brzoskwinkowym, ale zobaczymy, czy ona pachnie tak samo jak ta pierwsza. Nawet jeśli by tak było, to ja bym się nie czepiała, bo przypominam, złoty sześćdziesiąt sześć za sztukę, no naprawdę nie zdarza się to. Moim zdaniem jest to inny zapach. Ten pierwszy był bardziej taki miętowy, a ten jest taki bardziej delikatny, pudrowy. Bym powiedziała, że tak bardzo mało wyczuwalny. W ogóle, czy lubicie kule do kąpieli? Jeśli tak, to gdzie kupujecie? Jakie waszym zdaniem są najlepsze? Ja widziałam, że w Rossmannie wiele osób poleca chyba te z Isany w takim woreczku, właśnie wiele sztuk. Dajcie znać, co polecacie wy. Zielona kula. Kurczę, nie wiem, może to tak jest, że po prostu są powtórki. Zaraz zobaczymy, sobie porównamy. Lewa ręka to ta pierwsza, ta druga, a prawa to ta, co jako pierwsza się trafiła. No nie wiem, może będziecie się ze mnie śmiać, ale czuję się, jakbym zgłupiała i nie mam pojęcia, czy się różni ten zapach. Tak jakbym tej drugiej w ogóle nie czuła zapachu. Dobra, jedziemy do ósemeczki i otwieramy. Taki krótki, szybki kalendarz do otwierania, wiem, że lubicie. Czyli kolejny fiolecik, dobrze, dobrze. Czyli zobaczcie, wszystkie kalendarze, wszystkie jakby produkty, które tutaj się pojawiły, były po dwa. Więc czekają nas teraz jakieś nowe, tak myślę. Dobra, mój nos naprawił się, więc jak najbardziej jest to ten sam zapach. Nie wiem, jak to było w tamtym przypadku, ale w tym na bank tak jest. Chyba że będzie trójka, po trzy takie same, zaraz zobaczymy. Dziewiątka.
Okej, czyli wygląda na to, że po prostu mamy trzy takie same kule do kompletu. No i spoko w sumie. Ej, to jest ciekawe, że mamy po prostu taki kalendarz adwentowy, więc git, git, podoba mi się to i dziesiąteczka. Wiadomo, wolałoby się bardziej większą różnorodność, natomiast wydaje mi się, że nie ma tej różnorodności ze względu na cenę. A z tego, co czytam komentarze, to jakby mega chcecie tanie kalendarze adwentowe zobaczyć na moim kanale, więc to robię, nagrywam. No wiadomo, słuchajcie, mniejszy budżet, a Action to naprawdę ma super wybór. Wszystkie kalendarze z Action, jakie były, otworzyłam. Teraz widziałam, że był jeszcze taki kalendarz adwentowy z wioską. Jedenastkę teraz otwieram jak coś. No ale ja go otwierałam w poprzednim roku i on jest taki sam, więc możecie sobie zobaczyć, wiecie, do tworzenia tych swoich wiosek świątecznych, czy jakichś tam ozdób, takie figurki tam są. jedenaście, więc pisaliście mi też, że były kalendarze adwentowe ze świecami, ale to też jest ten sam, co w tamtym roku. Więc trochę lipa z drugiej strony, że dają te same kalendarze, bo ja bym z chęcią pootwierała jakieś nowe, ale skoro tak jest, no to tak jest. <laughs> Dobra, i mamy białą, białą kuleczkę, trzecią już do kompletu. No dobra, no to był taki spoiler, ale jakby nie czytałam wszystkich, słuchajcie, napisów z boku, więc tutaj są po prostu po trzy sztuki z każdego, więc zgadza się. Uwaga, uwaga, to na co wszyscy czekają. Tak wygląda cała zawartość tego kalendarza adwentowego, czyli tak jak mówiłam, po trzy sztuki z danego rodzaju. Natomiast co myślicie? Bo niektóre kalendarze adwentowe w Action właśnie też tak było w ubiegłych latach, że były to po prostu inne kształty, tak? Też tak myślałam, że tu będzie. Zaś z drugiej strony wolicie różne kształty kul, czy tam kapsułek do kąpieli i cenę wyższą, czy po prostu takie same powtórki, a niższą cenę. Jestem bardzo ciekawa, jak myślicie, co według Was bardziej by Wam odpowiadało. Jeżeli kogoś by interesował skład tych kul, to możecie sobie tutaj zatrzymać filmik, czy też zrobić screena i tutaj wszystko jest podane. W ogóle piesek bardzo się zainteresował, węszy tutaj czas na powrót pieska, bo ostatnio go nie było w odcinkach, ponieważ się nie zmieścił. Jeżeli jesteście ciekawi, o co chodzi, to zobaczcie poprzedni odcinek z kalendarzem adwentowym z rzeczami do domu, bo był ogromny. Był bardzo drogi, ale był też mocno średni. Aha, chciałam Was się zapytać, czy używaliście kul z Action? Jeśli tak, bo zastanawia mnie to, czy one po prostu dają dużo piany, czy raczej jest to taki bajer gadżet, to mnie ciekawi. No właśnie, a kto obejrzał odcinek do końca i ma ochotę skomentować, zapraszam do napisania piana. Zobaczymy, kto uważnie ogląda. I słuchajcie, też przypominam, że pojawił się w ten weekend odcinek z otwieraniem, nie z otwieraniem, odcinek z wyjazdu do Niemiec po kalendarze adwentowe. Otwieranie to będzie na odcinkach i na vlogmasach tych kalendarzy, ale jeżeli ciekawi Was, co jest w Niemczech w sklepach, a są totalne święta, to koniecznie zobaczcie ten, ten odcinek. Tymczasem przypominam, że codziennie odcinki z kalendarzami adwentowymi. Zapraszam Was do oglądania. Jeżeli podobał Wam się odcinek, poproszę o kciuka w górę i do zobaczenia już jutro. Buźka. Pa, pa!